Dzień dobry.
Dzień dobry. Y, chciałabym zamówić pizzę.
Proszę. Mhm.
Tylko ja nie potrafię czytać i nie wiem, jakie macie do zrobienia pizzy.
Dobrze, to poproszę mamę twoją, dobrze?
Nie ma właśnie nikogo.
To niech mamusia zadzwoni, ja nie mogę dzieciom sprzedawać.
Dlaczego? Halo. Dlaczego nie można mi sprzedać jedzenia?
Także poproszę jakąś dorosłą osobę.
Nie ma nikogo, jestem sama w domu. Mama powiedziała, żebym zamówiła pizzę i zostawiła mi do was numer.
No to mama niech zadzwoni, wtedy będziemy zamawiać, dobrze?
Tylko że mama jest teraz w pracy i nie mogę odebrać.
Dobrze, do widzenia.
Ej, co coś? Co jest? Dlaczego dziecko nie może zamówić sobie jedzenia na chatę?